Jest pole boju, pole aktywnych działań bojowych, no to brak strachu może zakończyć się najgorszym możliwym rezultatem. To jest wojna, na której wszyscy wszystko widzą i tutaj nie ma mowy o pomyłce. Oni wolą uderzyć w cywila, niż wysadzić dron w polu. Świętej pamięci profesor Leszek Kołakowski zwykł mawiać, że niewiedza nie zwalnia od odpowiedzialności, bo są rzeczy, o których wiedzieć jest moralnym obowiązkiem. My musimy zadbać o to, żeby to był fakt, żeby to, co przekazujemy, faktycznie miało miejsce, było prawdziwe i odpowiadało sytuacji. Dla mieszkających tam cywilów to wszystko to jest piekło na ziemi, bo to wszystko znajduje się w polu rażenia tak wielkiej ilości różnego rodzaju śmiercionośnych systemów, które są bez mrugnięcia okiem przez Rosjan wykorzystywane. Dopóki ten człowiek faktycznie ma gdzie wrócić i kobieta i to dziecko będą na niego czekać, to akurat o niego się nie martwię. Łatwo jest odejść, łatwo jest zamknąć oczy, yy, łatwo się odwrócić. Tylko w życiu nie chodzi przede wszystkim o to, żeby było łatwo, tylko żeby było wartościowo.